13. posterunek. Cześć. Naprawdę?
Słucham pana. Nikogo tam nie ma. Jest pan sam jak palec.
Jestem panią.
Przepraszam bardzo, zmyliły mnie pani długie włosy. Proszę bardzo.
Mam sprawę intymną.
Poproszę dowód i może pani mówić szeptem.
Zostałam zgwałcona.
Kiedy?
Rano.
Zgwałcili ją rano. Czy może pani podać rysopis gwałciciela?
40 lat, niewysoki, łysiejący w okularach. Pod prawą pachą pieprzyk.
Zaglądam pani pod pachę?
Tak.
Znajdziemy go, ale musi nam pani podać więcej szczegółów.
Pod lewą stopą mała blizna.
Chodzi mi o coś takiego jak adres albo telefon.
Lubaszynki 28, mieszkania 6.
A, no to przecież pani adres. Ma pani sublokatora?
Nie jest sublokatorkę, ale zgwałcił mnie kto inny.
Kto?
Nie wiem, czy mogę panu to powiedzieć.
Pani go kryje.
Tym razem było odwrotnie.
Dobra. Liczę do trzech. Raz, dwa, trzy.
To był mój mąż.
Mąż?
Proszę, może pan zdjąć ze mnie jego odciski.
Jeszcze 5 lat temu tak właśnie bym zrobił, ale dzisiaj jestem na to za stary.
Ja chcę, żeby pan mu dał nauczkę. Świnia. Nawet mnie nie obudził.
Jeszcze miesiąc temu.
Czy pan wie, co czuje kobieta, która widzi tylko plecy faceta?
Dzisiaj, proszę pani, żona chce mnie zostawić i jestem antyfeministą.
Co pan powie?
Powiem. Proszę do domu.
Wiecie, co się stało?
A może nie powinnam wam tego mówić.
No to nie mów.
Ale ja nie mogę tego dłużej ukrywać. Mam koleżankę.
Wiedziałem, że z tobą coś jest nie tak.
W komendzie głównej.
Jest szychą?
Jak ją rzucisz, może ci zaszkodzić.
Wiesz co, ty jesteś zboczony, tylko dewiacja ci w głowie. Byłyśmy razem w szkole. Nie zapomnę tych wspólnych pryszniców. Zawsze dzwoni do mnie, jak się ma coś zdarzyć.
I co ma się zdarzyć?
Komendant odchodzi.
Hurra! Hurra!
Co to za wrzaski?
A co ci do tego, komendanciku?
Będzie komendantem na lotnisku.
Komendanciku, kochany, zabierz mnie ze sobą.
Luksus. Piłeś ze stępniem.
Ja byłam pierwsza.
Ty? Wojewódzka miss abstynentek?
Ja jestem przyszłością policji.
A mnie to wisi.
Zrobić świeżej kawki?
Ja mogę buty wyczyścić bez zdejmowania.
Zanim on wyjąka, o co chodzi, samolot się rozbije.
Za 5 minut macie być trzeźwi. Albo wszystkich zwolnię.
Władziu.
Miałaś przy nich tak do mnie nie mówić.
Myślę, że tu zostaniemy wszyscy.
A jak nowy komendant będzie jeszcze większą świnią?
Nie mów tak o Władku.
Właśnie. Przyślą nam nowego komendanta.
Proszę, niech pani tu podejdzie. Do pani mówię. Proszę tutaj. Mów, o co chodzi, kobieto, albo wracaj do domu. A, więc to intymna sprawa, tak? Ktoś panią zgwałcił i nie wie pani, czy to był mąż, czy nie.
Powiedziano mi, że mam przyjść bez munduru.
Świetnie, że wpadłeś, chłopie. Wiesz, trochę nie widziałem, bo akurat myślałem.
Może już czas kupić okulary.
Teraz robią takie oprawki a la Mel Gibson. Bardzo ładne.
Kupiłem je wczoraj.
Naprawdę? Mogę zobaczyć?
Dobrze, a nie będziecie się śmiać?
Może dałoby się trochę zeszlifować.
Albo trochę przyciemnić i zrobić przeciwsłoneczne. <laughs> Albo w ogóle zamalować na czarno.
Może pan sobie zrobić szkła kontaktowe.
Był taki aktor Peter Lorre, miał takie bardzo wystające oczy, kobiety to uwielbiały.
Pamiętam, to ten, co grał Quasimoda.
W szkłach kontaktowych wyglądałby pan jak Peter Lorre po lewatywie.
Skończył pan?
To już lepiej dźwigać denka od słoików.
Pomalował pan czy nie?
Tylko trzeba mieć mocne przegrody nosowe.
Nie widzi pan, że mamy remont? Najbliższy komisariat na Kawalerowicza.
Ja przyjechałem ze szkoły.
Byłem kiedyś na prelekcji, na sali siedziało ze 216-latek, to jeszcze gorsze niż być ślepym gliną w komisariacie na zadupiu.
U nas uczniowie byli trochę starsi i sami chłopcy.
Był pan w szkole przyklasztornej.
Nie, w oficerskiej.
W naszej?
Waszej, naszej.
Macie prywatną szkołę?
Jezus Maria, nowy komendant.
Jest pani pewna?
Przysłali nowego komendanta.
Miałeś przyjść trzeźwa.
Ty nic nie wiesz, przenoszą cię na lotnisko.
Nie chcę. Tu mi dobrze.
No co ty, Władziu?
Po moim trupie.
Przynieś jeszcze.
Nie powinien pan chyba pić na służbie.
Daj spokój, chłopcze.
Ale jest dopiero 11. To mnie też nalej.
Miło mi pana poznać, komendancie.
Nie wiedziałem, że od razu zrobią mnie komendantem.
Zrobili panu niespodziankę.
Na to wygląda.
Teraz stawiają na młodzież. Idioci. Co to jest?
Nalewka babuni. Daje szajby, że ha.
Ja nie piję dla szajby.
A dlaczego?
Dla kobiety.
A ja się jąkam, jak się zdenerwuję.
Miło mi.
Mówią na mnie luksus, bo jestem ekspertem od kobiet.
A co to ma wspólnego z luksusem?
Nie wie pan?
Nie.
To dlaczego tak do mnie mówią?
On tylko odbiera telefony. To takie hobby.
Hobby? Halo, skup butelek.
Takie hasło?
Chyba nie.
Skupujemy też obrazy i antyki.
A nie mówiłem? Uczyli nas o tym w szkole. Teraz podbił stawkę antyki, to na pewno narkotyki.
A możemy porozmawiać o tym, jak nasi piłkarze awansują do Mistrzostw Świata?
Nie, to wariat! Nie myśleliście, że trzeba go gdzieś oddać?
To był kiedyś najlepszy policjant w Wydziale Zabójstw. Ale zaczął tracić wzrok i jak to wykryli, przenieśli go tutaj, żeby sobie dosłużył do emerytury. A do tego jego żona.
Nie chcę z tobą rozmawiać jako ja, bo nie chcę rozmawiać o rozwodzie, więc przedstawiam się jako sklep i mogę ci sprzedać butelkę albo coś innego, ale nie po rozwodzie, nie przed rozwodem. Jak się nie chce o czymś mówić, to się mówi o czymś innym. To chyba logiczne, prawda? Ja nie będę rozmawiał o niczym na R. Rozwód, rozsiew, rozwarcie, rozwielitka, rozstanie i pozew są zakazane.
Co to jest rozwielitka?
Taki robaczek.
On ją bardzo kocha.
Nie ma takiego numeru.
Czarek.
Katarzyna. Kasia.
Jeszcze raz usłyszę słowo rozwód. Zacznę strzelać.
I ma pan rację. Nie ma się co nad tym dłużej rozwodzić.
Rozwodzić w sensie rozwodzić, a nie rozwodzić. Czyli rozstawać. Przecież rozstanie to nie to samo co roz. To znaczy nie idą za tym akty prawne, takie jak pozew rozwodowy. A ja chciałem tylko powiedzieć, że rozwodzić się, to znaczy rozwodzić się, czyli debatować, prowadzić długi rozwód, wywód. A poza tym zawsze się można ożenić drugi raz.
Coś mi się zdaje, że cię nie polubię.
Dlaczego? Zawsze trzeba mieć nadzieję na ugodę. Sąd zawsze o to pyta, zanim orzeknie.
Tak.
To, co zwykle orzeka w beznadziejnych przypadkach.
Dlaczego mnie nie uprzedzili?
Chcieli to załatwić przez zaskoczenie, nie wiedzieli, jak zareagujesz.
Myślą, że jestem nienormalny.
Bali się, że zaaranżujesz wypadek przy czyszczeniu broni i go zabijesz.
Co się stało, doktorze?
To taka głupia sprawa.
Mąż panią zgwałcił.
Nie, ja nie mam męża.
No to go nie złapiemy.
Proszę powiedzieć, o co chodzi.
Wyskoczył mi w pracy.
Gdzie pani wyskoczył? Na jakiej części ciała?
Na nogach.
Proszę posmarować spirytusem, to przyschnie.
Pacjent mi wyskoczył.
Na nogach.
Tak.
Proszę pokazać.
Pan go chce zobaczyć?
Tak, jeśli mam pomóc.
Ale niewiele z niego zostało.
Czyli kiedy pani do nas przyszła, już schodził.
Spadał, a potem zszedł.
Zszedł. Ma pani szczęście, obyło się bez dermatologa.
Ale ja nie mogę z tym żyć.
Niech pani idzie do domu i się wyśpi, to się zdarza co drugiej kobiecie. No jak?
Świetnie.
Teraz porządzimy, jestem komendantem. Proszę wracać do pracy. Wasz stary komendant w okresie ferii zimowych na 2 tygodnie dostaje przydział na resortowe letnisko. Będzie pilnował dzieci funkcjonariuszy.
Na letnisko?
To jest taki gest z łaski. Jak się chcą kogoś pozbyć, to go wykopują w różne gówniane miejsca, żeby tam umarł. Mnie to też spotkało.
A gdzie cię wykopali?
Tutaj.
Chciałbym tu wprowadzić nowe zwyczaje. Wieczorne konsultacje z załogą przeprowadzane pojedynczo po służbie u mnie w domu.
Ciekawe. Doskonały pomysł.
No nie? Korzystam, póki ktoś nie zadzwoni, że zaszła pomyłka. Przy dobrym winie, w takt muzyki opowiadalibyśmy sobie o trudach naszej pracy. O tym to trzeba zmienić.
O tym, co tu trzeba zmienić, mogę mówić całą noc.
Mam nadzieję. A po co wam ten CKM?
Ta pamiątka. Z tego CKM-u komendant uratował życie Bierutowi.
Bierutowi?
No temu, co założył Bierutowice.
Wiem, to był ten rudy, co potem założył jeszcze Małachowice.
Nie. To założył taki jeden, co mu się mała chowała.
Załoga by chciała, żeby tamten gabinet przerobić na stołówkę i wygospodarować jeszcze trochę miejsca na prysznic.
Zobaczymy, co się da zrobić.
No bo biurko komendanta może stać tu z nami. A ja też bym chciała.
Chciałabyś?
Kasiu, trochę za mocno ścisnąłem,
Dziękuję.
ale mogę ci wyprostować.
Nareszcie w domu.
To jest nasz nowy komendant.
Coś tu śmierdzi.
Fakt, coś kręci.
Nie kręć.
Coś kręci w nosie.
To farba, Czarku.
Jesteście na czarku?
No. A ten co zrobił?
To jest nasz bezdomny.
Rozstrzelać.
Jest pan pewien?
Żartowałem, rozkuj go. Mówiłem coś.
Żartował pan czy nie?
Nie.
Ja go rozkuję, a pan powie, że żartował.
Nie żartowałem, zrozumiałeś? To go rozkuj.
Zrozumiałem. Ale na pewno pan nie żartuje?
Nie, żartuję.
Żartuje pan?
Nie.
To dobrze.
Coś z nim nie tak?
Nie, jest tak jak zawsze.
Kluczyk.
Nie mogę.
Dlaczego?
Upadł mi na ulicy.
To go podnieś. Wpadł ci do czegoś.
Do buta.
To go wyjmij.
Wyjąłem.
Poproszę.
Jak go wyjąłem, to on mnie potrącił i kluczyk mi wypadł.
Dobra, przelećmy dwa następne rozdziały. Jak to się kończy?
Co?
Powieść.
Ostatnio czytam komiksy.
To jak się kończy komiks o kluczyku?
Nie ma takiego komiksu.
Dawaj kluczyk od kajdanek.
Mówiłem już, że nie mam.
Przepraszam bardzo, czy ktoś mógłby mi pomóc?
Arni, powiedz panu komendantowi, co zrobiłeś z kluczykiem.
Od początku?
Nie, od końca.
Na końcu było plusk.
A trochę wcześniej.
Trochę wcześniej kluczyk wpadł mi do studzienki kanalizacyjnej. W jednym filmie Schwarzenegger też nie miał klucza. Wiecie, co zrobił? Chcecie się dowiedzieć?
Nie.
Jestem bezdomny Janek. Jeśli pan mnie nie zaresztuje, położę się na progu, zamarznę i będziecie się o mnie potykać aż do wiosny.
Przecież nie mam rozu.
Przyniosę sobie zamrażarkę.
To nasz bezdomny. Mieszka tu, jak mamy wolne cele.
Trzymacie bezdomnego na komisariacie?
No tylko przez parę dni. Potem wypuszczamy go na spacer i chłopcy go zwijają, jak przemoknie albo zgłodnieje.
Karmicie go z państwowych pieniędzy?
Skąd? Państwowe pieniądze na bezdomnych?
Dajemy mu jeść z własnej kieszeni.
Z mojej kieszeni. Jak szukałem klucza, wyjął mi kanapkę.
Pan komendant prosi.
Pan. <laughs> Były komendant. Teraz komendantem jestem ja. Śmieszne, nie? Mam jakiś fundusz operacyjny?
Mamy.
Proszę kupić trochę papieru toaletowego i duży telewizor.
Telewizor?
Jasne. Nie lubicie sobie pooglądać w pracy.
Przydałaby się lodówka.
Nie ma sprawy. Spędzimy tu trochę czasu, więc powinno być miło, co nie?
A co pan myśli o stole bilardowym?
Byle był duży. Kupcie model Moby Dick.
Tak jest.
Jaki ma być kolor armatury w łazience?
Fioletowy.
Ładny kwiatek rozjaśniłby to smutne wnętrze.
Proszę posłać do kwiaciarni, tylko żeby był duży. Lubię wszystko duże.
Dzięki.
A tu wykopiemy sobie basen.
Ty widzisz, co to za ofiara? Jak ktoś taki może być komendantem?
Ale nie krzyczał na mnie za kluczyk.
Wszystko się może zdarzyć.
Więc tu się ukrywa nasz były komendant. To ja przyjdę później, jak pan będzie sam w budzie. W biurze.
Pershing nie gryzie przed 12.
To świetnie. Zadysponowałem pewne zmiany, to już nie jest pański gabinet.
Bo jest twój, tak?
Teraz to będzie prysznic.
Pershing? Słyszałeś to?
Pershing? Pan myśli, że to imię do tego pasuje?
Do czego?
Do tego cudu natury, co warczy z koszyka? Ładna świnia. Krowa, nie topisz. Ma pańską twarz. To pański krewny.
Co?
Niech się pan nie martwi. Fajnie będzie na letnisku. Ulepi se pan bałwana.
Na letnisku.
Letnisko od letników. Od lata, nie od latania. Lotnik i letnik to dwie różne osoby. Lotnik lata, letnik przelatuje.
Nad czym?
Nad Polską.
Letnik czy lotnik?
Letnik. Jeżeli też jest lotnikiem.
A jak jest tylko letnikiem, to nad czym przelatuje?
Nad tym, co podleci. Wiem, sam nieraz byłem letnikiem.
Lepiłeś bałwana.
Nie, przelatywałem.
Przeleciałeś bałwana.
Dosyć. Ty wylatujesz. Polecisz na letnisko. Przyleciał nowy komendant. Po angielsku no comment.
Jak się nazywasz?
Cezary, Cezary. <laughs> Głupie nazwisko, nie? Tatuś był pijany.
Gdzie masz plecy?
Z drugiej strony brzucha. A pan ma gdzie indziej?
O, ja mam w paru miejscach.
I wygodnie z tym panu?
Było wygodnie, dopóki się nie zjawiłeś. Pewnie masz większe.
Plecy nie sądzę.
Masz kogoś na wysokim stanowisku.
W zoo! Mój wujek tam pracuje.
Jest dyrektorem.
Nie, ale o co chodzi?
Jest kochankiem dyrektora.
Nie, delfinicy Mai. A ja chciałem tylko powiedzieć, że
Chodź tu bliżej.
on bardzo kocha te delfinice.
A jeszcze bliżej.
Co pan chce zrobić?
Weź te akta i połóż na biurku.
A pan nie może.
Trzymam pistolet.
To niech go pan odłoży.
Jeszcze mi się przyda.
To pana testament.
Tam są akta załogi. Stara baba, młoda baba, ślepy i dwóch idiotów z batalionu interwencyjnego. Aha, no i ten nowy posterunkowy, co go tu mają przysłać za karę. Cezary, Cezary. Powiedziałeś, że jak się nazywasz?
Za zastrzelenie policjanta dostanie pan dodatkowo 2 lata.
Miał miejsce wypadek przy czyszczeniu broni. Niestety spudłowałem. To jest nowy posterunkowy. I zostanie posterunkowym do mojej śmierci. A jak wrócę z letniska, to go
Jedziesz na letnisko, a po co?
lecę na letnisko lepić bałwany.
Zabierzesz mnie?
Niestety, mogłabyś stanowić konkurencję dla bałwanów.
Kto pomalował rury?
Co jest? Idziecie na mecz Legii? To jest wzorzec policjanta, który ma przechlapane. Trzeba go sfotografować.
To jest jakieś nieporozumienie. Oni mi wmówili, że mam być komendantem, bo już nie mogli z panem wytrzymać. Bez pana. A ja przysięgam, że będę wzorowym policjantem.
Czaruś!
Joluś! Nie znam tej pani. Ta pani mnie z kimś pomyliła. Ja mam siostrę bliźniaczkę w Kielcach. Agnieszka?
To tu cię zesłali. To jest ta wstrętna buda na zadupiu.
Co ty mówisz, siostrzyczko?
Mówiłeś, że zesłali cię na najgorszy posterunek na świecie.
Zapnij się.
Gdzie pracuje stado debili. A komendantem jest bezmózgie Yeti.
Bezmózgie Yeti.
Który komendant jest Yeti?
Znacie te panie posterunkowy?
Ja? A skąd?
Ta starsza proponowała nam czyny, a ta młodsza z nią rozmawiała i robiła notatki.
Zamknąć obie.
Mam posłuchać, panie komendancie?
Może to jeszcze przemyślimy.
Ja tutaj jestem komendantem, ty debilu.
A nie mówiła?
Kurczybyku, dawałeś mi pożyć gumę, a teraz na to pozwalasz?
No ale ja nadal nie wiem, o co chodzi. To jest jakieś zbiorowe złudzenie. Widzisz tu gdzieś jakieś dziewczyny?
Jak cię wywalili ze szkoły oficerskiej, to sam mi kazałeś zarabiać na życie.
Kogo oni nam przysłali?
Zaraz to wszystko wytłumaczę.
Byle szybko.
No więc, ta pani to moja siostra.
Która?
Trzecia, najmłodsza. A tej drugiej to już 10 lat nie widziałem, chociaż kiedyś mieliśmy spółkę. Ona chodziła za mnie na ćwiczenia, a ja zajmowałem się matematyką. Siostrą się opiekuję, bo nie mamy rodziców. Ma już 16 lat, więc kazałem jej trochę dorobić.
Siostra rozpoczęła pracę w gazetce szkolnej. Więc co do cholery robiłaś z tą dziwką na ulicy?
Dziwką?
A może jesteś zakonnicą?
Miałam zrobić reportaż o ciekawych zawodach.
Słyszycie? Jest dziennikarką, a tej drugiej to już z 10 lat nie widziałem, chociaż 5 lat kiedyś z nią przesiedziałem.
To jest resocjalizacja.
W jednej ławce w szkole podstawowej.
To moja działka, zostaw!
Salon masażu Cezary. Chyba nie uderzysz okularnika.
Co to jest?
Nie co to jest, tylko gdzie to postawić. I pośpiesz się pan, bo ci, co dźwigają stół bilardowy, długo nie wytrzymają.